Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii dziewięćset jedenaście Operator. Jedźcie ze mną, Mati.
No.
No i w dzisiejszym odcinku zaczynamy serię, tak myślę z pięć dziesięć odcinków max tego będzie i, i myślę, że, że możemy zacząć. Ogólnie też nie, niedługo wyjdzie sto dwanaście tam, sto dwanaście, nie? To jest? Tak? Wafel.
No, ja gram.
No, sto dwanaście operator. Ja zacznę szkolenie. Wybierz, po, wy, wybie, wybórz, wybierz poziom trudności. Dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z dziewięćset jedenaście, mniej incydentów, słabsi przestępcy, średni poziom, wysoka kara reputacji za nierozwiązane. Chuj, normalny musi być jakiś ten, nie? Użyj słuchawek lub głośników.
Co?
Wybrałem sobie poziom normalny z tego względu, że łatwy to wiadomo, to by było tak moim zdaniem za łatwo trochę, nie? Tak wiecie jak to, no tak, tak. Kontynuuj, proszę mnie tu. Tak, i mam tutaj operator, że wygląda na to, że twój pierwszy dyżur. Czy chcesz rozpocząć szkolenie? No muszę zacząć.
O.
Na tym ekranie tu górnym jest niebieskie, białe, czerwone.
O.
O panie.
Podgórze. A sobie tu mogę wybrać obszar, na którym se chcę.
Rozmieść jednostki.
A gdzie tutaj jest moje blokowisko?
Rozmieść jednostki, no. Zaznaczyć tutaj. Czekaj.
Tu dróg nie ma. O jest, Krowodrza. <gasps> To ja tu gdzieś będę. Dębniki.
No.
Prądnik biały. Ty, ja jestem blisko, zaraz się znajdę. <laughs>
Odbiór. Czekaj, jak to się klika tu? Tak, tu. I, i ją gdzie, i ją gdzie mam wysłać? Prawym przyciskiem myszy. Czekaj, kliknij i tu. O, dobra, działa. W drodze.
Bronowice.
Rozpocznij dyżur. Zaczynamy, wafel. Na następne zgłoszenie mam czekać. Nowe zgłoszenie. Zgłoszono zbyt głośną imprezę, mogą znajdować się na niej narkotyki. Yy, czemu one...
Easy ma być.
Ten. Który tam pojedzie teraz? Oto, oto jest pytanie. To ja wybierz jednostkę policji niebieska.
Tu coś pobiera wariat.
Dobra. A, teraz kumam, o co tu chodzi. Głośna impreza. I na razie mam tylko tą głośną imprezę, tak? Z tego wynika, no. Zaraz to spokojnie, zaraz to ogarniemy. Jakieś, chyba są jakieś D L C do tej gry nawet, nie?
Sam, sam.
Hmm, dobra, sobie...
Nawet fajne.
Muszę sobie... Aha, bo w ogóle mi telefon się rozładował, także jest, jest fajnie. Rozładował się piąty raz.
Gdzie tutaj jest moja... O ty, tu są budynki trzy D.
Ok.
O.
Yy, interwencja. Kiedy jedna dotrze dostępny jest podgląd sytuacji. Elementami namiot kursem na dowolny. Dzwoni telefon. Czemu tam straż do chuja? Dobra, no. Czym mogę pomóc? Straż tam pojechała. Dzień dobry, potrzebuję pomocy, taka głupia sprawa. Jak się nazywasz? Jacob Kapus. Wybierz odpowiednie opcje dialogowe, żeby poprowadzić.
Kapusta.
Adres. Dlaczego dzwonisz? Yy, adres poproszę. Skąd dzwonisz? Jestem obok K O P Place. Yy, yy. Mój kot wspiął się na drzewo. I, i... Czekaj. Jego kot wspiął się na drzewo. Czekaj. Dobra. Ten jedzie już, straż? Yy, wy, wyślę straż.
O, jest mój adres. Znalazłem siebie.
W ogóle nie, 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 nie... Trochę mi ciężko poszła ta pierwsza rozmowa, ci powiem, Wafel. <laughs>
<laughs> Po angielsku?
Znaczy nie przez to.
<laughs> Jak to nie?
Yy, no tak, po angielsku są oczywiście. Tylko czekajcie, jakbym tu... Okej, okej. Zdecydowałem. Yy, yy, czekaj, zgłoszenia. Tu mamy zgłoszenia. I o co tu chodzi teraz? Teraz no, wysłałem. I oni co? Oni tu dymy robią, czy co? No i są tu strażacy, jest policja. Sprawa, sprawa rozwiązana. No i bardzo dobrze, te ok mnie denerwuje. Nie ma żadnego telefonu, na razie nie ma. Te, te, te policje i karetki tu będą cały czas jeździć, Wafel? Czy jak to jest?
No ty z nimi jeździsz, nie?
Dobra. Znaczy no, ale ogólnie, że tak będą... O, dobra, mam, mam medal jakiś. Tylko o to chodzi, że jakby one ciągle będą tak jeździć wokół siebie. Potrzebna pomoc medycy- medyczna.
No to będą patrolować też, no. Czasami też coś zauważą taką po prostu.
Drzwi odpierdziela. Porwanie, zgłoszono i określono. Policmeny, jedziemy. Jedzie tu coś? Nie, straż, kurna, Marian. Kurwa, straż pojechała do porwania, Mirek. <laughs>
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
Telefon, no. W czym mogę pomóc? Potrzebuję pomocy, pali, pali się. O kurwa. Co się pali? Gdzie jesteś pierw? Ja musi być... To tu. E, pali się natychmiast, wyślijcie. Co dokładnie się pali? Proszę się uspokoić, co dokładnie się pali? No ja nie wiem, czy ja mam wysłać, co ja mam wysłać. Mój samochód. Dym leci spod maski, proszę przyślijcie tu strażaków. Wysiądź z samochodu. Teoretycznie głupie pytanie, no jak można... Ja pierdolę. Dobrze. Są ranni? Nie, nikt nie jest ranny. Przyślecie tu kogoś? Oczywiście, że nie. Proszę samemu gasić, kurwa. Jakie januszowanie, hopę. Dobra. Nie tak, kurna, zostaw, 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 zostaw. Dobra. Nowe zgłoszenie, dobra. Potrzebna pomoc medyczna, ranni, jedna osoba. Yy, yy. Dobra, nie, niech jadą. Ogólnie tu miałem karetkę, ale no, tak zaznaczyłem sobie. No co tu się dzieje? Nowe zgłoszenie. Potrzebne kolejne nowe zgłoszenie. Yy, potrzebna jedna pomoc medyczna i potrzebna interwencja straży pożarnej. Trudna praca techniczna. Także kontynuując. Myk. I myk. Dobra. Ale, ale to jest łatwe. Hy. Dobra. <laughs> Trudna praca techniczna. Zobaczymy, co tu jest.
Pamiętaj, co tam wysłać, nie? <clears throat> Żebyś nie wysłał straży do gaszenia na techniczną pracę, bo wtedy niepotrzebnie. Znaczy też zrobią, ale niepotrzebnie ich tam wysyłać. Lepiej tam wysłać techników, oni to szybciej zrobią.
Jakich techników? Ja jeszcze tu techników żadnych nie mam. Ja mam karetki tylko, straż i...
No masz na pewno dwa, dwa rodzaje straży masz.
Nie mam nic. Czekaj, no co, co tu się dzieje? Potrzebna interwencja policji, podejrzani, dobra. Ale zasuwają. <laughs> Telefon. Dzień dobry. W czym mogę pomóc pani? Halo, chciałbym zamówić dużą pepperoni z podwójnym serem na adres. O ty kurwa. Tak się ze mną bawisz? <clears throat> Zły numer, prze pani. No dobra. Chce pani... Czemu nie mogę tam policji wysłać? Ja bym tam od razu na takich żartownisiów.
Kurwa, nienawidzę tych żartów. Elo mordo. Zauważono wypadek samochodowy. No to chyba logiczne, bo was słyszałem do wypadku, nie?
Mm.
Tu jeszcze ich trzymają. Kurna, widać, że moi policjanci. W ciula grają, godziny się liczą, nie? Ważne, że dniówka leci. Nie, ten ma być odbiór i tu ma. Podjedźcie sobie. Dobra, tu gaszą. Mały pożar, czas. Dobra, ci już wracają. No, także tak na tym będzie ta gra polegać. Będę się, się starał urozmaicać te odcinki, więc, więc będę musiał popatrzeć, jakby tu... Co by tu nie zrobić. Potrzebna interwencja policji. Podejrzani trójka. Trójka podejrzanych, więc ja bym tu...
To też ma znaczenie, kogo wyślesz, jak uzbrojonego i w jakiej ilości.
Gdzie to piszę?
No sam musisz decydować.
Ale jak to jest, kurna, rozróżniać? Gdzie to piszę na nich?
Mm, Są takie kropki nad tymi obrazkami, co jeżdżą.
No to tu mam dwa na policji. I tu też mam dwa.
No to, to, to zazwyczaj u nich one jeżdżą dwójkami, jedna powinna być czwórka.
No mam czwórkę. Co tam, tam, żart, żartow, żartownisiów wy, wyzywa.
No to czwórkę lepiej wysyłać na grubsze.
Słucham, pomocy, nie mogę oddychać. Zakleszczyło mnie pod samochodem. No debil. Gdzie?
Po co tam chodził?
No jak można pod auto? No nie, gdzie? Yy. No bo, bo, bo chyba mamy pierwszy zgon. Pomo- zakleszczyło mnie pod samochodem. Spokojnie, gdzie się pan znajduje i... Zauważono przekroczenie prędkości. No to takiego bierzemy. Kurwa, policji nie mamy. Fucking. E, e, potrzebna interwencja policji, podejrzani. Kurna mać, policji nie ma. A co to jest? Wieziony pod samochodem. To jest tu. Strasznie, kurna. Wafel.
No.
Jedziemy. <laughs> Kurna, fajna gierka, nie powiem, nie powiem. Wafel trochę w nią pograł, także się zna. Co nie? Czy nie?
No. Znaczy ja tu zaraz się też skupiam na tym.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Ja mam po angielsku, nie? Bo dwójka nie przetłumaczona jest, także trochę.
Potrzebna interwencja straży pożarnej, praca techniczna.
Techniczna to jest z, dwo z dwoma tymi, nie? Ty, bo tu kurna, co tu się odwala? Ty, tu karetka potrzebna jest. Dobra, w drodze. Kurna, ale dymy. Ile ten dyżur będzie trwał, Wafel? Pierwszy?
Mm, Tam na górze masz takie kółko, jak ono się obróci dookoła, to... To znaczy, że...
Jak one się obraca? Przecież one jest cały czas szare.
A to, aha, to już się zakoń- skończyło, to już więcej nie będziesz miał. Musisz dokończyć obecne. Jak skończysz obecne, to skończysz tą.
Dobra. Tu mam wszystko, tu, tu, tu. Zauważono wypadek samochodu. Odbiór. A, bo oni tu skończyli, czy nie? Tu go proszę wysłać. A, bo wy oni, no dobra, bo pracujecie dalej. Dobra, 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 nie było tematu. Ty, bo ta jedna straż to się tak opierdziela trochę i to bardzo.
<clears throat>
No, a ten jedzie tam, dobra. To jedź tam wafel. Kurna. Nie, niezła ta policja, tak się opierdzielają. Pali się tu, kurna. pięćdziesiąt dziewięć skuteczności mam, ty. Rozwiązane osiem, reputacja trzynaście. O, dobra, kolejne rozwiązane, tylko które? Dobra, karetka niech se wraca. No i kurna, tych medyków dobrze, że dobrych mamy. To tu, tu ma to. No i, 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 i się kopci samochód. I, i cały czas to jest. A bo... Mhm. Odbiór. Czemu wy tego nie możecie zrobić? Co, za głupi jesteście? Czy on się pali? A bo tu ma być pojedyncza, czy co? Fucking. Dobra. Wy się za robotę byście wzięli. Nie możemy tego zrobić. Ty, no co tu się dzieje?
Nie lubią cię.
No jak oni nie mogą tego zrobić, to co oni robią?
Coś innego. Być może są...
Dobra, sprawa rozwiązana, ty.
Do...
Paliło się i policja zgasiła. No widzisz, kurna.
No ja już dyżur skończyłem. Czekam tylko, aż ostatnie akcje dokończą.
Ja jeszcze mam w sumie trzy sprawy. Nie wiem, w sumie zauważono wypadek, jest wyjaśniony. Także. Wiesz, czy oni tu dalej coś robią? Pierdzielają się pewnie, także. Rozwiązane dziesięć, reputacja siedemnaście, skuteczność siedemdziesiąt jeden, to no. Potrzebny transport do szpitala, no to tu mamy. Tutaj też jest, się bawią. Reanimacja i te sprawy.
Powiem ci, krótki ten dyżur i w sumie gra jest bardzo cicho, bo ją tak zbyt, zbyt, zbyt przyciszyłem.
<laughs>
Znaczy na połowę miałem, ale nie myślałem, że na połowie będzie tak cicho. Dobra, ci wracają, ci wracają. Pieniądze, piętnaście tysięcy mam. Tu mogę jakoś jednostki kupować? O, mam, mam jednostki.
Można, można. Jak dobrze się spiszesz, to dostaniesz tyle hajsiwa, że hej. Może sobie tam nawet w montażnie pracować. Tam musisz sobie wpisać.
A to mogę zaraz se, zaraz se mapę zmienię.
Możesz se tylko wpisujesz i jak znajdzie, zazwyczaj duże miasta nie ma problemu. Moje nie znalazło, ale Zakopane już znalazło, więc musisz se tam ewentualnie.
To Słupsk na pewno znajdzie, a Motarzyna pewnie nie.
No ale pobliskie. Może cię znajdzie, nie wiem.
Nie, jak ty tym dziesięć kilometrów od, od Zakopanego mieszkasz i cię nie znalazło, to ja dwadzieścia pięć kilometrów od Słupska.
No ale ja to zadupię. Ty też, ale może się uda, próbuj. Może dodali coś więcej.
Hmm. Dobra, to jest rozwiązane, zauważono wypadek. I co to jest? Koniec? No, oni cały czas ich reanimują, czy jakiś? Nie kumam, co tu się dzieje w tym, w tym momencie. To jest oni coś robią, czy się opieprzają?
Nie wiem, a ci powiem, że jest duży postęp między tym, co ty grasz, a między tym, co ja grałem, to jest...
No. Nie wiem.
<clears throat> Duży progres zrobili. Jest o wiele lepsza płynność, dużo grafik, trzy D. Naprawdę świetnie, fajnie rozwinęli projekt.
Dobra, zgubiono lokalizację i mamy podsumowanie dyżuru. Zatrzymanych dwa, ukaranych mandatem dziewięć, hospitalizowanych trzy, zmarłych zero, wyleczonych siedem, reputacja trzynaście, skuteczność trzydzieści cztery. Oho, miałem przed chwilą siedemdziesiąt parę, ale dobra. Podstawowy przychód pięć tysięcy, nagrody trzynaście, grzywny pięć tysięcy, <laughs> pensje minus cztery tysiące, utrzymanie pojazdów minus cztery tysiące dziewięćset, ty to jest zysk czternaście tysięcy. No widzisz? Ostatni dyżur ogólny, więc no. Także to by było na tyle w tym odcinku. Był się ze mną Mati.
Podobno, no, byłem.
No, także trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.
Pa, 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 pa.